To ja zacznę.
Jak walka, panie Najmanie? Dało się wygrać?
No.
Pozdrawiam wszystkich, którzy mają to. Jak to się nazywa?
Mizofonię. A to jest edukacyjne, bo ja nawet nie wiedziałem, że to można mieć. A jest jakaś taka nazwa na fobię, na przykład jak się widzi kogoś w kamerce i aż cię tak skręca od środka.
Dzień dobry, drodzy państwo, witamy bardzo serdecznie.
Dzień dobry. <laughs> Witamy was z Karolem. Pamiętasz, jak mnie ostrzegałeś przed tym, że jak kupiłem subskrypcję na Max TV Go?
Przed? Włodek Markowicz dosłownie kilkanaście minut temu zapłacił $1 amerykański złoty przez PayPal, czyli efektywnie $1,12, tak?
<laughs> Tak.
Wykupił normalnie w koszty firmy Lekko Stronniczy wziął.
Nie wziąłem tego w koszty firmy.
Kurde, szkoda, fakturę trzeba było wziąć. Normalnie mamy dostęp na miesiąc do Max TV Go.
To powiedziałeś, Włod, pamiętaj, żeby wyłączyć subskrypcję, bo ponoć ludzie tak się skarżą, że Max TV Go ściąga z PayPala za następny miesiąc.
Nie. <laughs> Nie. Nie. Tak.
A ja mówię, spoko, spoko, Karol, wiem jak to działa, nic się nie przejmuj.
Przecież się usunęli.
Usunęli mi konto, więc na pewno mi, stary, pobrali mi następnego dolara po tym, jak mi usunęli konto.
Oni cię usunęli.
Jak to jest możliwe? Dlaczego pobieracie ludziom, którzy nie mogą, nie mają dostępu, dalsze płatności?
Bo ja wezmę ten baseball. <laughs> Ale wiesz, dzięki temu, popatrz, każdym swoim dolarem dokładasz się do #OurRevolution.
Czy z tego się trzeba spowiadać?
A powiedz mi, Włod, a jak często myjesz magnetowid w domu?
<laughs> Nie mam magnetowidu, mam tylko stary telewizor.
No widzisz.
Wiesz, jak dobry jest ten telewizor? Ten Pioneer Puro? Stary, bo ja ci mówiłem, nie? Kupiłem, to wam tylko powiem jeszcze na szybciutko. Kupiłem sobie taki telewizor nowy, ale taki drogi i kurde, i mam go i tak sobie myślę, będzie super, patrzę, potem porównuję z Pionierem, kurde, no bez porównania, po prostu jest taka różnica, jest tak dobry ten Pionier, że oddałem. Kupiłem na MediaMarkt i można do 30 dni można oddać stary telewizor, więc oddałem.
Nie wierzę. Jesteś pojebany.
Musiałem spakować.
Ja chciałem powiedzieć, że ja korzystam z Philipsa i to jest fenomenalny telewizor, który się sprawdza w każdej sytuacji.
Korzystasz? Bo nie korzystaj z Pioniera, więc nie wiesz, co tracisz.
Jak byłem teraz u siebie w Leszczynie, stary, jest taka tablica ogłoszeniowa przy drodze, że różne tam, wiesz, no ogłoszenia, że nie wiem, będzie szczepienie zwierząt, jakieś takie wiejskie różne tematy.
No.
I stary, była wielka kartka Na której było nadrukowane zdjęcie Mercedesa takiego starego, nie beczki, ale takiego, wiesz, nie, trochę nowszego.
Chemia niemiecka. Beczka, a. Że już takich nie robią.
I stary numer telefonu i kupię wszystkie w każdym stanie Mercedesy właśnie tam takie były wypisane i Sprintery, wszystkie.
To ja bym tak miał skórę.
Kurwa, serio.
Wszystkie! Kurwa, nieważne w jakim stanie.
Wszystkie! Kupię wszystkie, bo to jest ten sam klimat.
Jeszcze coś miałem. A.
To ja tylko powiem, zanim się podzielisz, bo wy nie wiecie. My mamy taki system już od jakiegoś czasu z Włodkiem, że mamy tak.
Nie mówię.
Zbieramy tematy, które chcemy poruszyć przez cały tydzień.
I tu mamy takie.
Mamy, zbieramy i te tematy potem sobie grupujemy na dni.
Super. Tak, ale też
Ale też każdy z nas ma osobny dział w swoim pliczku tekstowym, gdzie są tematy, którymi się nie dzielimy, żeby się nimi podzielić w trakcie nagrania, żeby było zaskoczenie. I Włodek, widzę, miałeś tam chyba 4 podpunkty takie na ten tydzień.
jakieś ma różne podpunkty. Bo pamiętacie, jak miałem, bo ty nie tam
Świetnie pamiętamy. Świetne to jest zdanie. To jest moje ulubione zdanie, które teraz powiedziałeś.
miałem to studio takie tam w Podłężu pod Krakowem na, no właśnie, ale to o tym się to tam odbywa.
Nie byłem tam nigdy. Tak. On air.
No i tam, wiesz, chciałem sobie przyrządzić tą przestrzeń, żeby tam te wywiady jakoś tam robić i tak dalej.
No.
I miałem do pomalowania ścianę. Chciałem ścianę pomalować na czarno, nie? I tam sobie to no bo tam, żeby to logo moje, to WM, tak tam zapieniłem.
Na czarno. Czyli tam za pianinem. Na tej ścianie, okej.
No i ściana była, tak, ściana była biała, ściana na czarno, nie?
<clears throat> Które ma Igor Herbut.
No i pytam ona, jak pomalować ścianę, nie? On mówi, kupujesz farbę, wałek i jedziesz, nie?
Jedziesz, no.
No i tam pojechałem, wziąłem sobie te rzeczy, zaczynam malować i piszę do ona, ej, kurde, straszne pasy są. Pomalowałem tą ścianę.
To już jest pomalowane. <laughs> To jest to już, tak?
Właśnie, no właśnie, tak.
<laughs>
No i pytam, czy to ma tak wyglądać? Bo może, bo myślałem, może taki fajny look, taki niedomalowana ściana.
Mhm.
A on mówi, nie ma tak wyglądać. I pytam, no a ty co zrobiłeś?
Czemu?
Ja mówię, no wziąłem wałek, wziąłem farbę, no i jadę, tak jak mówiłaś, nie?
Wziąłem wałek, farbę. Tak.
A kupiłeś kuwetę?
A nie kupiłeś kuwety. Czy brać prosto z wałka? Prosto z wiadra.
No po prostu maczałem wałek w farbie.
Takim tłustym, najebanym... Czyli dlatego miałeś plamę.
Tak, a potem już kupiłem kuwetę, stary, i jak złoto, stary.
I co?
Drodzy Państwo, nie wiem, czy wiecie, od 12 lutego wchodzą nowe, poluzowane obostrzenia. Będzie można kina, będzie można pójść na walentynki do kina.
Filharmonii otwarte! Nareszcie!
Natomiast jeśli chcielibyście zawsze sprawdzić, jakie są bieżące obostrzenia, to wystarczy wejść na koronawirus.lol i sobie kliknąć generuj. Wszystkie osoby przybywające do Polski z niemieckich landów Nadrenia, Westfalia Północna, Szlezwik-Holstein oraz Dolna Saksonia pociągiem ekspresowym są zobowiązane do odbycia kwarantanny przez 13 dni.
Mhm.
Żłobki i przedszkola są otwarte dla chłopców.
Mm.
Nauka zdalna w klasach 4-6 szkół podstawowych w technikach mechanizacji rolnictwa oraz na uniwersytetach z wyjątkiem Uniwersytetu Morskiego w Śledziowie, chyba że uczelnia produkuje przyłbice za pomocą drukarek 3D.
Mm.
W zgromadzeniach mogą uczestniczyć maks 44 osoby.
<laughs> Nie dotyczy regat oraz osuszenia bagien.
Ale można sobie wygenerować nowe, jeśli nam się nie podobają.
O, pokaż, pokaż. W cegielniach i budynkach dworców kolejowych może przebywać maks jedna osoba na 10 m2 pomieszczenia. Restauracje i bary są otwarte w godzinach 8-22 pod warunkiem, że posiadają gwiazdkę Michelin. To by było zajebiste obostrzenie. To znaczy, że w Krakowie byłaby jedna otwarta i w Warszawie dwie knajpy.
Hotele są dostępne tylko dla górali, malarzy, narkomanów oraz zespołu Kwiat Jabłoni. O, idealnie!
Karol ma wywiad z Kwiat Jabłoni na
Ale to popatrz, ale jak oni by się cieszyli z takiego obostrzenia, nie? Bo czytają tak, panie premierze Morawiecki, nie wiedzieliśmy, to dziękujemy bardzo.
Hotele dostępne tylko dla niechrześcijan, artystów, Adama Małysza w kombinezonie skoczka narciarskiego oraz sędzi Anny Marii Ostrovskiej.
<laughs> Super jest ta stronka.
Zakaz organizacji zawodów w przeciąganiu liny oraz spożywania ayahuaski.
Ale co nam ta strona mówi, nie?
Że obostrzenia, które wprowadza rząd, nie są czasem spójne logicznie ze sobą w takim kontekście, że coś, co ma mniejsze ryzyko tam roznoszenia wirusa, nie można robić, a coś, co ma większe ryzyko, to można robić.
Tak.
Jakby tu są takie trochę niespójne i ludzie się trochę burzą, no bo to jednak wpływa, wiesz, i na nasze życie codzienne, i na biznesy ludzi, nie? Więc sobie robią żarty.
No trochę tak, no.
Ale na dole strony jest, zobacz, ta strona to żart.
<laughs> Naprawdę jest taka...
Po prawdziwe informacje na temat obostrzeń udaj się tutaj.
O, jak pięknie.
No.
Ale czy ty się może wybierasz w związku z poluzowaniem obostrzeń?
Gdzie?
To jest poważne pytanie. Idziesz do kina, jak otworzą?
Nie, bo już mam tak dobre warunki w domu, że nie muszę chodzić do kina. Ale kolega mi mówił, że hotele tam odblokują tam chyba do 50 osób, czy tam do 50%, do 50%.
Tak, do 50%, tak.
Już sobie tak przypatrywał, kiedy poluzują te obostrzenia, żeby sobie zarezerwować jakiś pobyt. W pierwszą godzinę, czy tam 3 godziny o ten, w ogóle wszystko poszło.
Wszystko poszło.
No. Ludzie chyba po prostu czekali, żeby móc sobie odpocząć gdzieś w hotelu.
No tak. Ja w ogóle słyszałem o takich historiach. Słyszałem, że ktoś mi znajomy opowiadał, że się wybierał do jakiegoś domku gdzieś tam. Rozmawiał właśnie z właścicielką, czy właścicielem tego domu, który był domem gościnnym, że na początku było tak, że my to mamy w dupie, przyjeżdżajcie, przyjeżdżajcie, cicho, cicho, nic nie będzie, my tutaj, wiesz, robimy tak, bo my już nie mamy z czego żyć, potrzebujemy pieniędzy, więc mamy w dupie to obostrzenie.
Mhm. Mhm.
I tak było, nie?
Mhm. Mhm.
Ale stary, po tygodniu, ja pytam, no jak tam, czy jedziecie? <laughs> Nie, że wróciło info, że nie, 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 że policja tam zrobiła srogi przejazd. Ale słyszałem jeszcze jedną rzecz, nie wiem, czy ty o tym słyszałeś, że ponoć, tak gdzieś od tygodnia, od kiedy się zaczął ten strajk restauratorów, że ponoć i w Krakowie, i w Warszawie bardzo dużo knajp działa.
Że? No.
I to w nosie.
Ale dostają mandaty pewnie, nie? Których może nie przyjmują albo idą od razu drogą sądową.
Ja słyszałem, że to trochę na dwie strony działało, że z jednej strony działało tak, że jedni się po prostu mówili, że są otwarci i mają to w dupie i że mandaty, a inni, że robili trochę tak jak w tym filmie Berkowicza, nie? Czyli że tasting, tak, albo jakieś kursy.
No umowa o dzieło.
Jaki to byłby kurs? Kurs jedzenia drugiego dania na przykład, nie? Dla zaawansowanych. Przychodzisz i tam...
Na przykład można by robić kursy jakiejś zupy, pamiętasz? A to Zabba. <laughs> A to jest studio Savoir Vivre.
Tak, to studio, gdzie uczono polską katolicką młodzież życia.
Jak się zachowywać?
Mówiliśmy z zupą, w jakich postawach.
Z której strony się podaje zupę?
Dzisiaj też będziemy mówili o jedzeniu zupy, a co zrobić, jeżeli na dnie talerza zostanie trochę zupy?
Troszkę zupy to można zostawić.
Okej.
Chyba że jeśli ktoś jest głodny, to może przechylić ten talerz i wyjeść do końca.
Są dwie szkoły. Jedna szkoła mówi, że można przechylić talerz od siebie, bo jak do siebie, to możemy wylać, ale jednak większość szkół mówi, żeby zostawić, tak jak pani
Mhm. O no właśnie, to jest tak zwana szkoła habsburska.
A ty...
Pytanie.
Najbardziej mnie cieszy to.
To Audi jest bardzo dobre.
Ja.
Oj, Jezus Maria.
Chyba dziób, łóżko musi być do prawej.
Łóżko było, tak. No to przecież był oblany egzamin już.
Oj, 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 oj.
<laughs> Tak wiesz.
To tu będzie teraz problem, pułapka, ponieważ został.
Pułapka. Pułapka. Stary, przy jedzeniu zupy czyhają na ciebie pułapki. Uwaga, pułapka.
To ja źle zrobiłem, bo przecież do prawej ręki ja poprawiałem, a
Ale bym już chciał zjeść tą zupę, jakbym tam siedział. To by było tak, błagam!
Czyli poprawił i źle poprawił.
podamy paszteciki. I teraz jest problem, pułapka, z której strony podać paszteciki.
Mmm! Kocham, kocham. Tak, a to było 100 lat temu.
A po prostu, bo nie umiesz jeść zupy, Karol.
I krzyknąć, idę do toalety.
A zaraz wracam.
Ja zawsze mówię, że mnie coś bierze.
Nie, no trzeba pozwolić sobie teraz pan ucieka.
<laughs> Znaczy wiesz, no.
Wielki problem, ale jest to wyższa szkoła jazdy. No tutaj, no nie mam tu akurat jest taki podręcznik niemiecki.
<laughs> Co będzie, schabowy wiecie, tak?
Mam dla ciebie prezent.
Podręcznik niemiecki do savoir-vivre? <laughs> Dziękuję ci.
Przypomniało mi się. Znaczy nie prezent, tylko żebyś sobie zobaczył.
To są najlepsze prezenty.
Odnośnie twojej wczorajszej wpadki.
<laughs> To zobaczyłeś na regale, że leży. Kiichiro Toyoda, założyciel Toyota Motor Company.
Toyoda!
Tak.
O, no nie wiem, że...
Każdy człowiek wykonujący swoje obowiązki z pełnym poświęceniem może wytworzyć wielką moc, która zebrana razem może zapewnić prawdziwą siłę. Proszę bardzo.
Widzisz?
Fajna książka, bo światowe bestsellery biznesowe.
Nie chcesz poczytać?
Bo tu nie ma jak wymienić pasek rozrządu. <laughs> A ja nie mam paska rozrządu, ja mam łańcuch.
Zamach stanu w tle tańczącej dziewczyny. Instruktorka nie była świadoma, że nagrywa wojskowy pucz. Drodzy Państwo, nie wiem, czy jesteście świadomi. Jest tak w ogóle, nie, ja tu mam taką zagwozdkę. Kraj się nazywa Myanmar.
Mhm.
A czemu nie Myanmar? Ja byłem przekonany, że to się czyta, że to jest Myanmar. I tam, nie wiem, czy wiecie,
Nie, popatrz, jest lub spolszczony zapis angielski Myanmar.
nie wiem, czy Państwo są świadomi, nie wszyscy muszą się interesować polityką i geopolityką, ale w tym kraju jest nieciekawie. Wojsko aresztowało Aung San Suu Kyi, laureatkę Nagrody Nobla i szefową rządu, i przejęło pełnię władzy w kraju.
Przez Facebooka między innymi. Tak.
Wojskowy pucz tłumaczony jest nieprawidłowościami, do których miało dojść podczas listopadowych wyborów parlamentarnych. Wojskowy pucz potępiły ONZ, Unia Europejska, USA i Japonia. Chiny liczą na utrzymanie stabilności w kraju.
Marcin Najman? Marcin Mianman.
Oprócz noblistki aresztowano także innych czołowych polityków NLD.
Marcin Myanmar?
Na rękę może. Pani sobie na tej lokalizacji, zobacz, nagrywała sobie swoje takie filmy instruktażowe fitness.
Tak jest. No zdrowo jest się poruszać po prostu.
Zobaczmy, jak to wygląda.
Tak. Myślisz, że to jest możliwe, że ona nie zauważyła w ogóle?
Chodź, Karol.
Czy <clears throat> wszyscy zauważyli właśnie, że w międzyczasie jak ona tańczyła, to sobie właśnie tam przyjeżdżały auta w tle <laughs> wojskowe?
Tak. Żyjesz? Czujesz się lepiej?
Ta pani tutaj mówi, że ona nie robiła tego pod publiczkę i nie chciała zyskać popularności robiąc to.
Bo robiła wcześniej.
Jakby nie wiedziała, że to się za nią to dzieje i po prostu tak wyszło. Nara!
Już mamy dużo materiału, dobrze.
Mamy za dużo materiału, stary.
Drodzy Państwo, drodzy Państwo.
Radek już kwiczy.
Włodek, wskazując w waszą stronę jednym palcem, chce wam coś powiedzieć. Powiedzieć wam chcę przede wszystkim, że widzimy się już jutro. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka.
Już jutro. Powiedziałeś już jutro.
Już jutro się <laughs> widzimy. Mam problem jakiś z dykcją dzisiaj.
Masz jakiś problem z dykcją? A z czym jeszcze masz problem?
Z tobą?
A sam ze sobą?
Nie, ja jestem super.
To cię najbardziej w życiu denerwuje.
Nie ty.
No to w pierwszej dziesiątce bym był? Nie.
Zależy z ilu osób.
No z wszystkich, które znasz, czyli pewnie setki osób.
No tak, no mógłbyś być, bo się często widujemy i dużo ze sobą przebywamy. No to jednak ktoś, z kim się często widujesz, to się wkur...
A najgorsi jesteśmy dla tych, których najbardziej kochamy. Drodzy Państwo, no to <laughs> widzimy się jutro i bądźcie stronniczy.
Lekko. Wiesz, jakie ćwiczenia robili Kasia i Jacek z Kwiatu Jabłoni, zanim zaczęli śpiewać o mnie?
A.
Nero! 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 Nero, nero, nero.
Fuck you.
All right!